Na pobocze obywatelu zapraszam. Nie na czerwonej linii, dalej pan pojedź. Dalej, dalej. Wzdłuż drogi. Staje pan. Wzdłuż drogi się pan ustawi, a nie w poprzek. Ustawi się pan wzdłuż drogi. Wzdłuż drogi. Nie w poprzek.
Słucham?
Dobrze, wysiądzie pan z pojazdu z podniesionymi rękoma. Wysiądź z pojazdu z podniesionymi rękoma w tym momencie.
Nie mogę podnieść.
Wysiądź z pojazdu.
No już się ustawię, no.
Wysiądź z pojazdu, wykonuj polecenia. Nie ruszaj pojazdem, wysiądź z niego. Wysiądź z pojazdu z podniesionymi rękoma. Wykonuj polecenia w tym momencie. Shots fired. Rozpoczynam 80 za taksówką. W przypadku osoba najprawdopodobniej pijana lub pod wpływem narkotyków. Macie zatrzymanego w pojeździe, to nie gońcie.
10 2, 10 2.
Kto jest w tym Rubikonie? A, ten forma, mamy skradzionego Rubikona w takim razie.
Tak, który wykona zamknięty.
Muszę mogli użyć wytrychu.
10 4.
Pojazd tym widziany przy głównym. Zatrzymaj pojazd w tym momencie, Los Santos Sheriff Department. <laughs> 208 przez 0 lspd 1081.